Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Wczoraj media obiegła bardzo smutna wiadomość. Dowiedzieliśmy się bowiem, że zmarł kompozytor i pieśniarz Tadeusz Woźniak, twórca ponadczasowego hitu Zegarmistrz światła, który umilał nam wiele chwil. Miał 77 lat. Pan Tadeusz jednak poza karierą, której Wam tutaj opowiem, miał także bardzo intrygujące życie prywatne. W jednym roku został zarówno ojcem, jak i dziadkiem. Jak to możliwe, dzisiaj Wam zdradzę, więc wszystkich, którzy chcieliby sobie przypomnieć, przybliżyć sylwetkę tego artysty, a także wspólnie z nami go pożegnać, zapraszam do oglądania. Tadeusz Woźniak urodził się 6 marca 1947 roku w Warszawie. Zadebiutował natomiast w 1966 roku w zespole Dzikusy, kiedy brał udział w radiowej